Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym odcinku Car Air Pump A T J sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt osiem. Pierwsze co, udało mi się to kupić okazyjnie sześćdziesiąt cztery złote na Amazonie. <clears throat> To jest kompresor, który służy do pompowania różnych rzeczy. Nie tylko opon, nie tylko materacy, nie tylko piłek, ale podejrzewam, że wykorzystam go jako kompresor modelarski po prostu. E, dobra, słuchajcie, no wiadomo, robione w Chinach, przyszło to gdzieś tutaj z Budapesztu. Zaraz sprawdzimy, zobaczymy, co jest, jeśli chodzi o zawartość, co tutaj mamy. Więc tak, jakieś pianki. Samo urządzenie dość, dosyć e, ciężkie, czyli nie mamy tam cegieł jakichś wrzuconych. E, zapewne tu będą akcesoria. Zaraz sprawdzimy, bo ja jeszcze tego nie otwierałem. Tam mamy woreczek, który możemy przechowywać to bardzo fajnie. E, Okej, widzę, że mamy ładowarkę samochodową. To jest, to jest plusik. E, mamy również U S B C. Świetnie, to już jest duży plus. U S B C. Jedziemy dalej. Znaczy może tak, o, wypakuję, wypakuję tutaj <clears throat> to ustrojstwo, możecie sobie już to oglądać. O kurczę. Dobra. Jakiś taki standardowy zestawik, nie, czyli mamy, mamy tutaj wąż, który, który podłączamy. O, tutaj mamy, mamy to, co, to, to, co jest nakręcane na zwykły, nie, wentyl samochodowy. Tutaj mamy przejściówki, mamy bezpiecznik, mamy do pompowania piłek, do pompowania materacy, więc jest tego troszeczkę. Mamy instrukcję, e, oczywiście język angielski, e, mamy P S I, bar, K P A, kilogram na centymetr kwadratowy, od trzech do stu pięćdziesięciu P S I. Ja też się wolę posługiwać P S I, jakoś tak mi to się latami utarło. Tu mamy też e, rekomendacje, jeśli chodzi o ciśnienie. Motocykle, bicycle to będzie rower, motocykle, samochody, piłki. Także tak to wygląda. Znaczy to oczywiście trzeba sprawdzić, najczęściej na oponach i tak dalej jest to wszystko wymienione. E, zaraz zobaczymy. Dobra.
Zobaczymy, czy on jest, przychodzi naładowany, czy też nie. Aha, tutaj mamy, możemy sobie ustawić prawdopodobnie ciśnienie. Dobra, nie, wymiary w calach nie będę podawał, w centymetrach. siedemnaście na jakieś siedem centymetrów, grubości pięć centymetrów. Tutaj widać, że są jakieś gumowe, gumowe nie, nóżki. E, tu jest latarka. Możemy używać też tego jako powerbanku. Zaraz zobaczymy. Tak. Czy on jest w ogóle naładowany? O, coś jest. Jest naładowany, słuchajcie. <laughs> Więc kompresorem możemy ładować kompresor. Spoko. Mm. Dobra, tu mamy, mamy folię ochronną, którą sobie zdejmiemy. A co tam? Co jest? Kto mi zabroni? I tak pewnie się porysuje z czasem, i tak się porysuje z czasem, no ale... Dobra, trzydzieści sześć mam ustawione. I teraz, o tak, słuchajcie. Możemy sobie ustawić tutaj na przykład dwadzieścia pięć P S I. Eee, odpalimy sobie, jeżeli jest naładowany. Weźmiemy sobie tutaj, wkręcimy. Kurczę. Jakoś to słabo idzie to wkręcanie, dobra. To jest taka gumka, żeby się chyba nie poparzyć, bo to będzie gorące. E, uwaga, gotowi na próbę. O! Dobrze, i teraz tutaj możemy sobie jakąś końcóweczkę założyć. I się zatrzymuje, widzicie? No dobra. Dobra, zatrzymuje się, ale, ale się nie odpala. E, ponownie. E, momencik. To jest mój do, do, dotychczasowy bohater. I tutaj... Mm, No to samo, czyli się zatrzymuje, się nie uruchamia, czyli ta, <clears throat> taka pierwsza, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, czyli to nie jest jak gdyby ciągłe, więc on dopompowuje do danego ciśnienia i się wyłącza. Gdyby można było tutaj zrobić tak, żeby on się nie wyłączał, to byłoby całkiem idealnie, bo można by było, można by było korzystać z tego tak z, ze zwykłego takiego kompresora, który podłączamy, on ma zadane ciśnienie i dobija do tego ciśnienia. Ale tutaj widzę, że to nie występuje. Co tu jeszcze mamy z rzeczy? To mamy latareczkę. O, czerwone, czerwone migające. M. To jest P S I, aha, to są piłka, rower, motocykl, samochód, tu są już ustawione jakieś presety. Tak, i tu jest takie osobiste, można sobie ustawić jedno. No i to w zasadzie tyle, nie? W zasadzie tyle. Napiszcie w komentarzach proszę, czy jesteście zainteresowani, żebym tutaj wykombinował jakiś zbiornik do tego. Ale to już widzę, że jeśli, słuchajcie, jeśli, e, jeśli możemy tutaj tylko odpalić to na chwilę, strasznie hałasuje, dużo ciśnienie daje. E, jeżeli możemy to odpalić na chwilę, on dopompuje i ten, to, to za każdym razem trzeba będzie go po prostu odpalać, nie? Chyba że to będzie w miarę duży zbiornik i wtedy to ciśnienie będzie, będzie po prostu mniej schodzić. No, można pokombinować. Także komentarze są wasze. Jeżeli będziecie chcieli, to wykombinuję tutaj jeszcze do tego jakiś właśnie zbiornik. I, i co jeszcze? No w zasadzie tyle. No tutaj widać, że są nóżki. No zobaczę, czy on będzie tutaj się kolebotać jakoś mocno. Będzie. I jest strasznie, strasznie duży hałas tutaj on. Daję tutaj jeszcze, patrzę, czy mam gdzieś... Nie mam. Mam nigdzie <clears throat> miernika, ile decybeli on daje, bo jest, jest dosyć głośny, na pewno bardziej głośny niż, niż tutaj ten, ten mój. Jeszcze dla, dla e...
Bardziej głośno. Chociaż może jak się, że tak powiem, wyrobi, bo ten już ma swoje, swoje, że tak powiem, wyrobione. E, bo już dość długo mi służy i się jeszcze nie rozwalił, także, także spoko. I tutaj jest jeszcze bezpiecznik, czy gdzieś tutaj można go rozkręcić i w razie czego, chociaż może to jest bezpiecznik od, od tego zasilania samochodowego, tu gdzieś zamontowany. Tak mi się wydaje. Zaraz sprawdzimy to. Chyba że tego nie rozkręcę. Ale tak może być. Tak może być, że tutaj jest, wchodzi bezpiecznik, ale no nie dam sobie ręki ani głowy uciąć. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.